Michał Podsiadły przyjechał na działkę, by zrobić wiosenne porządki. Spotkał się z sąsiadem. Postanowili chwilę odpocząć.
Siedzieliśmy na tych ławeczkach tam, piliśmy kawę, nie? I <laughs> usłyszeliśmy jakiś trzask w tym rowie. Coś jakby tam jakby spadło, jakby coś, no jakiś tam odgłos, nie? I coś tam jest, albo nie wiadomo, czy kot, czy coś tam, czy pies jakiś. No i z kolegą poszliśmy zobaczyć.
No, znaleźliśmy zwłoki rozłożone. Czaszkę było widać no i zwłoki, nie? Po prostu. Takie już na pół, wie pani, rozłożone.
Ale one były jakoś przykryte, czy...
Nie, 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 leżały na dnie rowu, w rowie.
Rów biegnie przy nasypie kolejowym, jednak nie jest to raczej ofiara zderzenia z pociągiem. Pomiędzy torami a miejscem, gdzie leżało ciało, rosną wysokie krzaki. Działkowcy przyznają, że do tej pory nie zauważyli niczego niepokojącego.
Zarośnięte jest gałęziami, liśćmi, także na zimę to tam stała woda. Także nie było widać, co tam.
Mężczyźni wezwali policję.
Jedynie co można powiedzieć, że niewątpliwie ciało, zwłoki te leżą już któryś miesiąc, zostały dzisiaj odnalezione przez użytkowników tutaj tych działek, które są za nami i w chwili obecnej no nic więcej nie mogę tutaj powiedzieć.
Funkcjonariusze zabezpieczyli wszystkie ślady. Na razie nie wiadomo, co było przyczyną zgonu. Policja nie wyklucza żadnej możliwości.
Z uwagi na to, że zwłoki są w daleko posuniętym stanie rozkładu, o przyczynach zgonu będzie można dopiero powiedzieć cokolwiek po przeprowadzeniu pełnej sekcji zwłok, która się odbędzie w najbliższym możliwym terminie w Łodzi. Będą analizowane wtedy wszystkie ślady, które da się odnaleźć na ciele, będzie zabezpieczana odzież.
Dopiero wówczas będzie można ustalić okoliczności śmierci. Policja musi również ustalić tożsamość tej osoby. Wyniki badań DNA zwłok zostaną porównane z DNA osób znajdujących się na liście zaginionych.